Cześć, tu Lego World i dla was taki przegląd gazety Lego Ninjago yy, Śnieżny Samuraj z Lodową Lancą. To jest numer dwunasty na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Kosztuje to katalogowo trzynaście złotych bez jednego grosza, to znaczy dwadzieścia, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i wiecie co? Yy, dzisiaj sobie, nie wiem, tak długo trzymam tą gazetę już. No i tak samo myślę, tak samo tam z Lego Nagrywam. To też długo tak trzymam dość. No więc co, jak tutaj mam taką gazetę, po co ja ją trzymać? To sobie po prostu zrobimy przegląd. Yy, nie ma żadnego dodatku, że na przykład żadnych kart albo czegoś i tylko sam samuraj, no ale dobra, okej, to co, otwieramy? Ja już otwieram. Ładnie poszło szybko, otworzyło się. Mhm. Dobra. Mamy gazetkę. Tu mamy figurkę śnieżnego samuraja. No i oczywiście nasz komiks, gazetka. Ok, tutaj mamy jakiś Cartoon Network. Tu mamy spis treści. Tu mamy jakieś zadania. I jak złożyć figurkę. To wykonuj grę. Tu mamy jakieś misje i zadanie. Tutaj mamy jakiś magazyn Lego Hidden Side. Tu mamy komiks. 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 Yy, to mamy jakieś misje, jakieś zadania, znaczy trzeba znaleźć różnicę. To mamy plakat. Taki. I czekajcie, ja go sobie wyrwę. Taki. Włożymy na bok. To mamy jakiś magazyn Lego City. To mamy komiks. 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 Jakiś mamy y, zestaw. To mamy y, labirynt. Tu mamy jakieś zadania. Tu mamy pocztę. Tu mamy niby kolejny magazyn Lego Ninjago, tu jakiś śnieżny samuraj. Czy śnieżek po prostu. A tu jeszcze jakąś prenumeratę. No i z tyłu karty Lego Star Wars. Dobra. Tworzymy figurkę.
Ok. Wszystkie, wszystko wysypane. Sobie na bok. Naszą paczkę i złożymy figurkę. Ok. Tutaj nie będzie akurat speed buildu, nie było żadnego. Tak sobie po prostu złożyliśmy figurkę. On ma taką twarz. Jeden taki wyraz, a drugi taki. Okej, ma taką broń, jakby taką włócznię czy coś. Na końcu jest taki fajny klocek w ogóle. Taki, taki kask. No i tak w ogóle wygląda figurka. Okej, dobra. Dziś jeszcze pokażę wam, jaka dzisiaj była pogoda. Patrzcie, jaką ja w ogóle mam pogodę. Śnieg w kwietniu. No nieźle. No dobra, ale to by było na tyle dzisiaj, już naprawdę. Zostawcie, yy, no, wpadajcie na kanał Adi i Lego. No to co? Do następnego razu, pa!